Siemanko, cześć, witam. Wtorek, dziewiątego kwietnia, mamy następne zmiany. Został opublikowany post na tibia kropka com, Tibiopedii, linki jak zawsze w opisie. Ja tutaj Wam przedstawię wersję po polsku z Tibiopedii i po kolei zobaczymy sobie, co tam Cipsoft zmienia. Wracamy do Feru. Znowu zmiany w tych miejscówkach i na sam start mamy bossy, które już wcześniej dostały zwiększenie expa, a teraz jeszcze bardziej został zwiększony ten exp z dwustu pięćdziesięciu k na pięćset k przy minibossach i przy finale Feru pięćset k na dwa miliony. Prawdopodobnie Cipsoft zobaczył statystyki i nadal się te statystyki zbytnio nie zgadzały, że ludzie nie chcą za bardzo tych bossów robić, no to zwiększyli expa. Tylko problem jest taki, że to nie jest expem, raczej tam ludzi się nie zachęci moim zdaniem. Te pięćset k nie wiem, czy kogoś skuszą, żeby to robić. No moim zdaniem to nadal jest mozolne, nadal jest to czasochłonne, nadal luta jest tam tyle, co kot napłakał, może jakiś rift to tam wam spadnie, ale nie zawsze. Może jakiś silver token wam spadnie, ale to może jeden i to też nie zawsze. Więc yy, expem moim zdaniem ludzi yy, Cipsoft nie zachęci. Jeżeli chodzi o Feru, no to te dwa miliony spoko, ale dla Feru nigdy się nie szło dla expa, tylko się szło, bo miało się nadzieję na Ferumbras Hata, Mysterious Scrolla. To, że oni dodali sobie tam te dwa miliony, no to te teamy, które będą robić Feru, które robiły Feru, no to będą robić Feru i tyle. Więc y, taka zmiana jest, bo jest. Mini-bossy pewnie nadal nie będą bite jak nie są, a Feru będzie bite tak jak jest bite. Dalej mamy Udeka. Udek też był tam troszeczkę zmieniany, ale jak widać Cipsoft zobaczył statystyki, no i Udek okazał się być chyba, tak myślę, cały czas martwy. Dlatego Cipsoft zmienia Undead Dragona, że już nie ucieka na niskim, na niskim H P i zostało, został zwiększony jego exp siedem tysięcy dwieście na siedem i pół tysiąca. Czyli taki leciutka, taka leciutka zmiana, no i nie trzeba będzie za nimi biegać na paralu, żeby, żeby je dobić. No i został zwiększony też exp Blightwalkera z pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt na sześć tysięcy czterysta. No tutaj się już troszeczkę bardziej szarpnęli, ale czy to cokolwiek zmieni? Moim zdaniem może być ciężko, bardziej bestiarka, tak jak wcześniej i tyle. Dalej. Dalej mamy zmianę na Fire. No i tutaj zostało dodane troszeczkę potworków, jest ponoć większe zagęszczenie tych potworków.
Zbytnio nie widzę, ale najważniejszą chyba sprawą jest to, że ten, to przejście, o, zostało poszerzone. No i coś w tym jest, nawet widzicie, jak mi się tutaj mapka rozwija i pewnie to dodanie potworków tyczy się właśnie tego tutaj bombla, że tak powiem. Czyli no przejście dalej jest wąskie, ale mamy tego bombla i tam możemy sobie zbić następną klatę, robiąc kółko. Bardziej chyba to Cipsoftowi chodziło po głowie. I nic takiego więcej tutaj nie zostało zmienione, jeżeli chodzi o to przejście. Ale Hellfire Fighter ma zwiększony exp z trzy tysiące czterysta na trzy tysiące osiemset, więc tam jakaś zmiana jest, chociaż jak sami widzicie, te Hellflyery, Hellfire'y, sorry, to jest, to są takie pojedyncze sztuki, więc czy to się będzie odbijało na expie? To raczej nie, no raczej nie, bo to są takie, no tutaj są dwa, no to kurde. Ale no, ale no nie, ale no tak to pozostanie pewnie dalej, dalej zapomniany spocik, no niestety. Myślałem, że to będzie jeszcze bardziej poszerzone, a tu tylko dodali taką rumek taki w przejściu i tyle, i nic więcej. E, oprócz tego jeszcze Hellfire, e, Hellfire, co ja mam z tym Hellflyerem? No są tutaj Hellflyery, ale bez przesady. Ma ten swój wybuch Hellfire, który tam podpala e, tutaj S Q M-y, ale teraz już będzie po-, podpalał to e, rzadziej, no bo zostało to tam troszeczkę zmniejszona ta częstotliwość. I to tyle, jeżeli chodzi o Fire. Dalej pewnie miejscówka mocno alternatywna. Dalej zmiany na Medusa Tower, gdzie już tutaj właśnie jestem i na niektórych tutaj poziomach, gdzie respiły się omniwory, to nie jest ten pierwszy poziom na pewno, e, omniwory zostały zastąpione serpent spawnami i to już tutaj widać, że są te serpenty, są pomieszane omniwory z serpentami, więc jest zmiana. E, dalej zmianą jest to, że mm, na niektórych, na tych wyższych poziomach, na tych wyższych poziomach zostało dodane, zostały dodane meduski, kilka meduzek na tych wyższych. Tutaj chyba o to chodzi, że zostały, no dwa, dwie meduski, no to nie jest dużo. Tutaj, nie pamiętam, czy tutaj już były meduzy, czy nie, ale wydaje się, że tak, że tu już były. No to jest ten najwyższy poziom. O, tutaj nie było, tutaj nie było serpent spawnów, więc one zostały chyba dwa dodane. Tutaj były same meduski. Chyba taka zmiana tutaj została zrobiona. Zabiję sobie A. I na bossie zostały dodane meduzy. Okej, bo tutaj tego też nie było.
Pozwolicie, że sobie dobiję bosika jednego, zawsze to bliżej zakończenia tego wpisu, chociaż do tego to jeszcze bardzo, bardzo daleko. Jeżeli chodzi o Medusa Tower, właśnie tak od czasu do czasu sobie tutaj podchodzę e, i zabijam tego bosika e, i ta miejscówka jest dosyć aktywna. Ludzie sobie tutaj od czasu do czasu, jak tutaj biegałem, to byli, expili, może profitowali, kto wie. I to nie jest tak, że oni tutaj zmienili tą miejscówkę i nikt tutaj nie przychodzi, to na pewno nie. Ludzie próbują, ale widocznie Cipsoft zobaczył, że nie do końca to aż jest takie dobre, jak powinno być i zwiększyli. Jeszcze tutaj to zmienili. Wchodząc w T P K, teraz jesteśmy nie na tym najniższym poziomie, tylko na plus jeden, więc schodzimy sobie i jesteśmy tutaj. A, trzeba będzie jeszcze schodzić. Kurde, teraz to... Teraz wychodzenie z tej miejscówki już nie jest takie fajne, ale to jest bardziej robione z myślą o, z, o, o osobach, którzy tutaj ekspią, tak? Żeby osoba, która jest na samej górze, jak schodzi, żeby nie była właśnie tutaj. Tutaj nie pamiętam, czy tutaj, chyba tutaj się pojawialiśmy. E, czyli na tym tutaj piętrze, gdzie są te kleje, omniwory, tylko żeby być bardziej tam już wyżej z tymi mocniejszymi potworkami, tak? I pewnie Cipsoft w tą stronę to poszedł, żeby ominąć ten taki bardziej słabszy, bardziej słabsze piętro. No i tak, tak to wygląda teraz. Następne zmiany, Okolnir. Okolnir, które już zmieniane było, ale teraz Frost Dragony będą rzadziej e, paralować i ten paral będzie krótszy. Następna miejscówka, szkielety Bonak, e, miejscówka, która już była zmieniana, ale Cipsoft jeszcze tam zmniejsza e, damage, jaki zadają te potworki Crypt Warriory o osiem procent. Przedostatnia miejscówka tych zmian, szkielety Darashia, kiedyś mocno oblegana miejscówka, był tam fajny lucik, niczego sobie exp jak na tamte czasy, ale zostało to ukrócone, no i teraz Cipsoft reanimuje tą miejscówkę, dodając troszeczkę expa. Eee, szkielet z czterech i pół tysiąca na cztery tysiące osiemset, e, taki wzrost, no i gladiator z czterech tysięcy siedmiuset czterdziestu na pięć tysięcy dziewięćdziesiąt. E, taki tutaj wzrost expa. Czy to uratuje tą miejscówkę? No lucik dalej pewnie będzie średni, a expik, no nie oszukujmy się, miejscówka alternatywna i tyle. Ostatnia miejscówka, która jest dotknięta zmianami, to Gloom Pillarsy, a dokładnie chain na Gloom Pillarsach, bo jak wiadomo, e, tam każda osoba zbiera ładunki. Jeżeli te ładunki osiągną sto lub więcej, wtedy aktywuje się chain, dostaje ta osoba pierwsza chaina. No i jeżeli ktoś jest w zasięgu, to ona też dostaje tego chaina i on tak leci do drugiej, trzeciej, czwartej, kolejnej osoby. Oczywiście wszystko z zachowaniem zasięgu. I tutaj Cipsoft wprowadza taką zmianę, że ten chain, jeżeli zaczyna się od E K, R P K, to damage bazowy pozostaje taki sam, czyli początek zaczynamy od dwóch tysięcy dwustu pięćdziesięciu damage'a. Oczywiście odjąć tutaj odporności, bo ten chain jest z energii, ale już kolejne, następne osoby dotknięte chainem dostają trzydzieści siedem procent damage'a plus i to tak się skaluje z każdą osobą, tak? Jeżeli chodzi o chaina ze strony M S A E D K, to ten damage początkowy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt został zmniejszony do dziewięćset, ale za to każda następna osoba dostaje plus dziewięćdziesiąt procent. Czyli Cipsoft tymi zmianami chce dać znać, że patrzcie bardziej na te ładunki, trzymajcie się, jeżeli trzeba, w oddali od siebie, żeby ten chain nie leciał po was, to będzie spoko, ale czy to wystarczy? Może być ciężko, bo z Holy też tam się dostaje. A jeżeli ktoś nie wie, jak te chainy wyglą-, wyglądały, bo teraz wyglądają trochę inaczej, ale może to wyglądać podobnie.
Co? Oboje padli.
Ten moment i inne możecie zobaczyć w pierwszym odcinku Tibijskiej Sklejki. Link wam zostawiam w opisie, jeżeli ktoś nie oglądał. A ja dziękuję bardzo za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych zmianach. Zostawcie łapkę, subskrypcję, jak, to, jak ktoś nie ma. Z góry dziękuję. I jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć przez Buy Coffee to, to też link jest w opisie i też serdecznie dziękuję. Tyle. Strzałeczka. Cześć, cześć.